Cztery różne trasy o różnym stopniu trudności, darmowe zawody dla przedszkolaków z rybką mini-mini i prestiżowy tytuł najlepszego zawodnika Ciechanowa. To wszystko zostało przygotowane w ramach kolejnej edycji Cisowianka Mazovia M T B Marathon. szesnastego czerwca Ciechanów stał się po raz kolejny miastem pasjonatów jazdy na rowerze, którzy chcieli w rywalizacji sportowej spróbować swoich sił na różnych trasach.
Jak długo jeździsz na rowerze?
E, Od trzeciego roku życia.
Dlaczego zdecydowałeś się akurat wziąć udział tutaj w tym maratonie Cisowianka M T B Marathon?
Bo lubię się ścigać, jeździć na rowerze.
Czy to są twoje pierwsze zawody, czy już yy, którejś z kolei?
Już chyba tak, to jest czwarty albo trzeci rok.
Ile czasu jeździsz na rowerze? Powiedz nam.
Y, Z pięć, pięć lat.
Pięć lat. A jak się zaczęła twoja pasja do trenowania? Jak, jak to się wszystko zaczęło?
Y, Zaczęło się wszystko przez wujka, bo wujek jest y, bardzo dobrym kolarzem i wujek nas po prostu zaraził rowerem.
Która to jest twoja impreza jako, jako, jako startująca w, ta, w zawodach?
O, ciężko zliczyć.
Jakiś największy sukces?
Tak. Y, Pierwsze miejsce na praktycznie na wszystkich y, tych mm, zawodach.
Cezary Zamana dzięki swojemu sportowemu doświadczeniu przygotował trasy, które na długo zapadną w pamięci uczestnikom.
Zawsze uważałem, że jazda na rowerze jest fajna, a w terenie jeszcze jest fajniejsza. Natomiast no, w Ciechanowie no, mam tutaj swoich młodych kolarzy, którzy mi tutaj namówili do tego, żeby przyjechać. No, mi się bardzo podoba zamek, miejsce startu i mety, no bo jest to duża impreza, prawie tysiąc osób startuje, bierze udział w tej imprezie. Tak więc świetna baza do e, wystartowania i powrotu maratonu.
Trzecie Jacek Żytowiecki, U K S Wiktoria Radzymin.
Natomiast no, jest, jest ekipa miejscowa rowerzystów, która mi pomaga w przygotowywaniu tych tras i sam nie wiedziałem, że tu są naprawdę fajne trasy w lasach.
Miejsce drugie Bartosz Zelcer Czaplinek. E, I miejsce pierwsze Maciej Gregorowicz, Kamyk Radzymin M T B Team. A więc ten, który był najszybszy ze wszystkich na dystansie hobby, zresztą po raz
Właśnie, o, a propos tras, jak wyglądają trasy i którędy one przebiegają?
No przebiegają z Ciechanowa do lasu piętnaście czy jedenaście kilometrów, w granicach jedenastu kilometrów.
kolejny. Maćku, który to twoje zwycięstwo Open? Super, gratulacje, gratulacje.
No potem jadąc w las jest naprawdę teren interwałowy i można, można po prostu się wyżyć, jak ktoś ma jakieś <laughs> e, e, za dużo energii po prostu.
I brawa, proszę Państwa, brawa!
No, przed chwilą przyjechała ostatnia zawodniczka z dystansu hobby, czyli dzie-, dzieci wystartowało prawie sto z rodzicami, a za chwilkę wystartuje dystans fit na dwadzieścia cztery kilometry i tam spodziewamy się około trzystu osób, około stu pań, którzy bierze udział.
I dziękuję bardzo, panowie. Czas na kategorię H M cztery, miejsce trzecie Adam Wyszomirski, Warszawski Klub Kolarski. Miejsce drugie Jakub Kucjarz, Bełchatów i miejsce pierwsze Michał Jedynak, L K K Lux Sławno Rogów.
No i dystans pro czterdzieści ponad kilometrów, ponad sześćdziesiąt kilometrów, e, jedna druga i pro.
Zapraszam.
No i tam się spodziewamy około czterystu pięciuset z-, zawodników i zawodniczek.
W młodzieżowej rywalizacji mogli sprawdzić się zawodnicy pokonujący sześciokilometrową trasę hobby. Dystans jedna druga pro, czyli czterdzieści dwa kilometry, oraz pro, czyli sześćdziesiąt osiem kilometrów, Został przygotowany dla zawodników wykazujących się największą wytrzymałością, siłą w nogach i odpowiednią strategią w głowie. Mniej doświadczeni zawodnicy, preferujący rekreację, pokonywali dystans fit, czyli dwadzieścia cztery kilometry. Oprócz tego na każdym z czterech dystansów prowadzona była klasyfikacja na najlepszego mieszkańca Ciechanowa z podziałem na płeć. W rywalizacji na dystansie pro bezkonkurencyjny okazał się Marcin Lange, a na dystansie jedna druga pro tytuł zdobył Adam Płoski. Zacięta walka trwała także na dystansie fit. Zwycięsko wyszli z niej Karolina Szczaniecka oraz Jacek Lalak. Gratulujemy! Sporo zabawy miały też ciechanowskie przedszkolaki, do których przyjechała znana z telewizji rybka Mini Mini. Tego dnia w Ciechanowie atmosfera była bardzo gorąca. Dla T V C Wioleta Piątkowska.